Witam Was, kochani, witam serdecznie. Z tej strony Dawid z kanału Prowadzi mnie Bóg. Kochani, czasami jest tak, że otwierając Słowo Boże na danej stronie, powiedzmy losowo, czyli że nie mając na myśli jakiejś konkretnej księgi czy poszukiwań fragmentów, otwieramy, powiedzmy losowo, Słowo Boże i momentalnie jakiś fragment przykuwa nasz wzrok w danej księdze, dany fragment, a czytając go, czujemy, że to tak jakby było do nas, o nas, czujemy takie ciepło, które przechodzi przez nas. To wiedzcie, moi drodzy, że tak też przemawia Bóg. I w tym odczuciu miałem też dzisiaj ja, kiedy otworzyłem sobie losowo Pismo Święte, otworzyła mi się, moi drodzy, Ewangelia Mateusza, rozdział 15 i werset od 21 do 28 przykuły moją uwagę momentalnie. A brzmią one tak. I wyszedłszy stamtąd, udał się Jezus w okolice Tyru i Sydonu. I oto niewiasta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała, mówiąc: Zmiłuj się nade mną, Panie, synu Dawida. Córka moja jest okrutnie dręczona przez demona. On zaś nie odpowiedział jej ani słowa. I przystąpiwszy uczniowie jego, prosili go, mówiąc: Odpraw ją, gdyż woła za nami. A on odpowiadając rzekł: Jestem posłany tylko do owiec zaginionych z domu Izraela. Lecz ona przyszła, złożyła mu pokłon i rzekła: Panie, pomóż mi. A on odpowiadając rzekł: Niedobrze jest brać chleb dzieci i rzucać szczeniętom. Ona zaś rzekła: Tak, Panie, ale i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu panów ich. Wtedy Jezus odpowiadając rzekł do niej: Niewiasto, wielka jest wiara twoja, niechaj ci się stanie, jak chcesz. I została uleczona jej córka od tej godziny. Piękny fragment. Fragment. Piękne. I choć wiem, że można byłoby je interpretować na kilka sposobów, a o sposobie, którym chciałbym powiedzieć wam, to pomimo tego, moi drodzy, z tego co wiemy, czytając z tych fragmentów, wiemy, że była to niewiasta kananejska. Wiemy, jakie były stosunki między Izraelem a Kananejczykami. Wiemy, że nie były one zbyt zażyłe, przychylne.
Pomimo tego zdarzyła się niewiasta, której córka była okrutnie dręczona przez demona. I ona, podchodząc do naszego Pana, mając naprawdę, albo nie biorąc pod uwagę tych relacji, jakie były między ludem izraelskim a nimi, ukorzyła się i prosiła. Prosiła do skutku. Prosiła tak długo, aż uczniowie prosili Pana naszego, aby odprawił ją, gdyż ona za nimi cały czas chodzi i prosi, i woła, i być może krzyczy, i być może płacze, kto to wie. Ale nieustępliwie prosiła i błagała cały czas. Aż w końcu, kiedy jej przyszło się skonfrontować z naszym Panem, ten ją za pierwszym razem zbył. Nie odpowiedział jej ani słowa. Po prostu ją zbagatelizował. Mogło to być dla niej czymś odpychającym. Mogłaby po tej pierwszej próbie, czy być może drugiej już, zniechęcić się, mogłaby odpuścić, dać sobie z tym spokój. Nie, ona nie dała sobie spokoju. Nie odpuściła. Przeciwnie, przyszła znowu, złożyła pokłon i prosiła: Panie, pomóż mi. I tutaj również nasz Zbawiciel powiedział jej: niedobrze jest brać chleb dzieci i rzucać szczeniętom. Czyli kolejna próba i porażka. Nie od razu było tak, że tak, okej, niech ci się stanie według wiary twojej. Nie, nie, nie. Reakcja naszego Pana była taka, że jak czytamy, niedobrze jest rzucać ten chleb. A jeszcze wcześniej powiedział jej, że przyszedł tylko do owiec zaginionych z domu Izraela. Tylko. Nikt inny go nie interesował. To również tej kobiety nie zniechęciło. Prosiła go dalej. Jeden raz, następny raz, następny raz. Aż w końcu, kiedy powiedział jej, że niedobrze jest brać chleb dzieci i rzucać szczeniętom, to ta kobieta dalej, nie poddając się, rozumiecie to, nie poddając się, odrzekła mu: tak, panie, ale i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu panów ich. I to przemówiło do naszego Pana, do Pana Jezusa Chrystusa. Rozumiecie jej upartość, proszenie, determinację, wiarę?
Zaimponowała naszemu Panu. Wtedy Jezus odpowiadając rzekł do niej: Niewiasto, wielka jest wiara twoja, niechaj ci się stanie jak chcesz. I uleczona została jej córka od tej godziny. Cała ta postawa tej kobiety, cała jej upartość, całe to proszenie, niepoddawanie się pomimo niepowodzeń. Na samym początku było kilka prób. Próby te kończyły się fiaskiem. Ale cała ta postawa przypomina mi, moi drodzy, jakbyśmy cofnęli się do 7 rozdziału, również Ewangelii Mateusza, 7 rozdział, wersety od 7 do 8. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. Kochani moi, morał z tego taki. Mamy przyjść do naszego Pana. Oczywiście możemy również interpretować te słowa dotyczące relacji bliźnich. Jak najbardziej tak. Człowieka z drugim człowiekiem. Też tak. Ale tutaj mówimy o naszym Panu, gdyż czytane wcześniej fragmenty dotyczyły dialogu niewiasty z Jezusem Chrystusem, obecnie naszym Bogiem. Proście, a będzie wam dane. Ta niewiasta prosiła. Prosiła, nie patrzyła się, czy jest Kananejką, czy kimkolwiek innym. Ona miała tylko jeden cel. Dotrzeć do naszego Pana, ukłonić się Mu i prosić tak długo, aż zostanie wysłuchana. Czy została? Tak. A co mówią nam rozdziały wcześniej, czyli 7 rozdział, 7 i 8 werset. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. Oczywiście wiemy też, poruszaliśmy ten temat, myślę, że niejednokrotnie. Zależy też, o co się prosi. Jeżeli to jest zgodne z wolą Boga, na pewno to wypełni. A my już mając pewność i wiarę w to, że to się stanie, że to się dzieje, dziękujemy Mu, jesteśmy Mu wdzięczni.
Dlatego też zależy, o co będziemy prosić, jak najbardziej. I chodzi tylko o tą postawę. O to, aby prosić, aby się zwracać do naszego Boga. Bo kto prosi, bo moi drodzy, ja nie wiem, czy wy wiecie, ale też nie każdy potrafi przyjść i poprosić. Dla jednych jest to, co ja bym miał się kogoś prosić o coś, gubi go własne ego, jakaś taka duma, no przecież gdzie ja będę o coś kogokolwiek prosił? No przecież ja? No proszę was. To właśnie o to chodzi. Proście, a będzie wam dane. Czyli tutaj skupiamy się na relacji z naszym Panem i upartości w tym, aby nie tak, że raz przyjdę, pomodlę się i to się na pewno stanie. Czasami na tą rzecz, żeby Bóg ją wypełnił, jest potrzebny czas. Jest potrzebny czas. I Bóg tej cierpliwości uczy też. To nie będzie tak, że ja przyjdę, poproszę Go i kurczę, zaraz się to stanie. Czy za tydzień. Być może niekiedy niektóre prośby mogą czekać i lata. Lata wręcz. To też jest wszystko oparte o relację z naszym Panem. Proście, a będzie wam dane. I postawa tej Kananejki powinna być taką postawą, z której będziemy czerpali wszyscy my. Żeby się nie zniechęcać, nie poddawać się, ale żeby przyjść, prosić. Przyjść, prosić. Żeby w tym trwać, żeby się nie poddawać. Pomimo jakichkolwiek niepowodzeń, czy jak mogłoby się wydawać dla nas prób, które spełzły na niczym, nie zostały wysłuchane, to wy nie wiecie tego do końca, bo na to też jest potrzebny czas. Każdy, kto jest każdy, kto jest na drodze z naszym Panem, doskonale wie, o czym mówię. Bóg niejednokrotnie wysłuchiwał naszych próśb, tym bardziej, jeśli one były zgodne z Jego wolą, czyli nie prosiliśmy nie wiadomo o co. O jakiś Bugatti Veyron pod choinkę. Oczywiście wiemy, że biblijni tego nie obchodzą. Tylko że prosimy o rzeczy, no nie wiem, ktoś może mieć problem z jakąś pracą, z miejscem zamieszkania, z czymś takim, co naprawdę nie damy sobie rady z tym sami, to zanosimy prośbę do naszego Boga. Sam osobiście opierałem się w tym na Panu i sam osobiście powiem wam, że niejednokrotnie wysłuchiwał mnie, pomagał mi przez to przejść. Pomagał mi przez to wszystko przejść. To nie jest tak, jakby się mogło nam zdawać, ach, bo to się poukładało samo z siebie się ułożyło, że wyszło tak, jak ja chciałem. Nic samo z siebie się nie dzieje. Jest prawo przyczynowości, prawo skutku, jest nasz Pan, jest Bóg, są modlitwy i są one wysłuchiwane. Nic się nie dzieje przypadkiem. Nie ma przypadku. Jest Bóg.
Stwórca tego wszystkiego. O mocy dla nas bliżej nieokreślonej. Nie jesteśmy nawet w stanie objąć Jego potęgi. Jedynie opieramy się na wiarę, na wierze. I to jest prawda. I ta wiara naprawdę jest wielka. Jak jest wielka, czego dowiodła ta Kananejka, to Bóg zdziała ten cud. Pomoże, wysłucha, wesprze. Dlatego też proście, a będzie wam dane. Być może dla niektórych ten temat będzie oczywisty, no ale skoro jest tak oczywisty, to dlaczego ludzie nie podchodzą do tego tak rzetelnie, jak twierdzą, że jest oczywisty ten temat? Gdyby tak było, to te relacje wielu z naszych Panem byłyby znacznie lepsze. Znacznie lepsze. A już tym bardziej wam nie mówię, abyście przychodzili gdzieś do faktycznie jakichś wróżek, czy do kogokolwiek i pytali się o przyszłość, albo jakichś wróżbitów, to tym bardziej byłby grzech przeciwko naszemu Panu, moi drodzy. Naszą wyrocznią jest Bóg. Któż zna lepiej przeszłość jak On? I tak dalekosiężną jak On, że był w stanie opisać to tutaj. Przeszłość rozciągnięta na kilka i przyszłość. Przeszłość do przyszłości na kilka tysięcy lat. Nawet jak niektóre potężne demony będą miały jakąś taką wiedzę, co się może w najbliższych tam tygodniach, miesiącach wydarzyć, to mają tą wiedzę ograniczoną. Ograniczoną, a i tak nie jesteśmy pewni, czy nie jest to zwiedzenie. Do Boga mamy przyjść. Jego mamy prosić. Proście, a będzie wam dane. Nie zniechęcajcie się, jeżeli nie ma od razu rezultatów. Bo do tego też jest potrzebna cierpliwość i tej cierpliwości uczy też nasz Pan. Ja też kiedyś byłem pozbawiony tej cierpliwości. Chciałem mieć wszystko na już, na zaraz. Efekty już, zaraz, teraz. Czasami człowiek sobie nie zdaje z tego sprawy, że na pewne efekty potrzeba lat. Potrzeba lat. Dlatego nie zniechęcajmy się i bądźmy niezłomnej postawy w prośbach naszych do naszego Boga czy do bliźnich. Postępujmy właśnie tak, jak w tym wypadku ta kananejska kobieta, która okazała się niezłomną i pomimo niepowodzeń, nasz Pan wysłuchał jej. O ileż szybciej i bardziej może wysłuchać tych, którzy są sprawiedliwi i których miłuje Pan.
Także trwajmy, moi drodzy, w tym wszystkim. A ja dziękuję wam za to dzisiejsze spotkanie, za to, że jesteście, za to, że poświęcacie ten swój czas, żeby posłuchać. To też proszę was o to, abyście zostawili komentarz dla zasięgu, o to, abyście zostawili łapkę w górę, abyście subskrybowali ten kanał. Dziękuję wam za wszystko. Błogosławię w imieniu naszego Zbawiciela, Boga i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Z Bogiem i do następnego razu. Cześć.